Siemanko, z tej strony Misiek i dzisiaj wam pokażę, jak zrobić armatę na T N T w Minecrafcie. Także bierzemy sobie byle jaki blok jakiegoś materiału i ustawiamy na sześć długo, na sześć, na dziewięć długości. Czekajcie, bo ja tutaj mam tu teraz dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, ok. I na trzy szerokości właśnie w taki sposób. I teraz dajemy jedno tutaj, dwa w górę, znaczy przepraszam, dwa w górę. I po prostu ciągniemy to do samego końca. I kładziemy tutaj jeszcze bloczek, zapomniałem. Potem jeszcze tutaj, tak jak ja. I już prawie mamy gotowe nasze, naszą armatę, tylko jeszcze musimy rozlać tutaj wody, położyć stone slaba i zrobić te całe mechanizmy, czyli położyć kilka przekaźników w taki sposób i ustawić wszystkie na naj, najwolniejszy zapłon. Na końcu tego trzeba ustawić redstone'a. O, w taki sposób trzeba to potem przeciągnąć ten cały kabel i na koniec tutaj już nie kładziemy, bo wtedy cała ta armata nam się zepsuje. I tutaj kładziemy naszego guziczka. No i teraz po prostu kładziemy, ups, kładziemy T N T i już jest gotowa nasza armata. Wiem, że ta armata pobiera straszną ilość T N T, ale teraz zobaczymy końcowy efekt. Gdyby nie drzewa, poleciałoby dalej, ale widzicie, rozpieprzyło trochę i armata nie, nie została zniszczona w ogóle. Także bardzo fajny pomysł. Oczywiście nie mój, od razu mówię, także żebyście mi nie pisali w komentarzach, że to mój, że, że, że ten, że to ja nie wymyśliłem. Także jeśli ci się podobało, to se zbuduj taki na swoim świecie i, i ciesz się wysadzaniem wszystkiego w powietrze. Cześć.